Przy piłce. Z gościnnego autoryzowanego serwisu samochodowego Renault Polcars wita Państwa Bartosz Nowak. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Mateusz Bartosz.
Witam serdecznie.
Witaj, Mateusz. Pochodzisz, wychowałeś się w sportowej rodzinie, twoja mama grała zawodowo w koszykówkę, również twój tata był trenerem, pod którego skrzydłami zaczynałeś tak naprawdę swoją przygodę z koszykówką. Czy mógłbyś nam opowiedzieć coś więcej na temat swoich korzeni rodzinnych? Czy ktoś poza rodzicami wcześniej zajmował się sportem? Jak przebiegała kariera mniej więcej twojej mamy? Na jakim szczeblu rozgrywek grała? Bo przypuszczam, że wspólnie z ojcem chodziliście na jej mecze.
Znaczy, ja wtedy jeszcze byłem bardzo małym chłopcem, jeżeli zaczynając, zaczynając od mamy. Eee, tak, no coś tam pamiętam. Pamiętam, że jeszcze dziadkowie mnie zabierali na te mecze, dużo też z jakichś opowieści. Eee, ale począwszy od mojej rodziny, to w koszykówkę zaczął grać dziadek od strony taty. Z tego, co, co opowiadał i z tego, co kojarzę, to była gdzieś druga, trzecia liga. Było to w Wiśle Kraków. No, dawne czasy jeszcze, jeszcze przedwojenne, tak, tak, tak naprawdę. No, tak jak wspomniałeś już, mama, mama grała na poziomie, to była pierwsza liga, tak, tak jak teraz, nie Ekstraklasa chyba, tylko pierwsza liga. Drużyna się nazywała Stilon Gorzów. W środowisku koszykarskim jest ogólnie dosyć kojarzona, także
Na jakiej pozycji grała?
szczerze powiem, nawet nie pamiętam. Chyba jako wysoka skrzydłowa. Dosyć dobrze pamiętam, że zbierała i, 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 i też dysponowała dosyć dobrym rzutem. E, Ale tak, mama jest, mama jest dosyć wysoka, mama ma metr siedemdziesiąt osiem, tata ma metr osiemdziesiąt siedem, więc, więc rodzice są dosyć wysocy.
Czyli wzrost po rodzicach.
Dzięki, dzięki nim <laughs> ja odziedziczyłem trochę tak wzrostu.
Skumulowało się.
Co, no, trochę pamiętam, mamy, mamy te, te występy, to były dosyć na takiej dużej hali w Gorzowie. Jak to wszystko się odbywało, jak, jak, jak to wszystko wyglądało i myślę, że od, od samego początku byłem przesiąknięty tą, tą koszykówką.
I zostałeś zarażony tak tym bakcylem, miłością do koszykówki.
Tak, tak, myślę, że tak. Myślę, że wszystko się zaczęło od tego przebywania na hali też. Mama, mama bardzo często się śmiała, że, że jeszcze jak, jak trenowała w wózeczku, mnie już prowadziła na, na halę i ja gdzieś tam sobie w kącie spałem, a, a ona trenowała, bo to wiadomo jeszcze, jakie to były kiedyś czasy, prawda? E, natomiast, e, natomiast e, powiedziałeś o moim tacie. E, faktycznie, tata nigdy koszykówki osobiście nie uprawiał, a nawet wręcz przeciwnie, bo grał w piłkę nożną i to też w jakimś tam poziomie trzecio- czy drugoligowym. Ale potem jak już wyjechał na studia, to, to, to zmienił troszeczkę dyscyplinę i, i bardziej ukierunkował się, nie wiem, czy to poprzez jakieś namowy mamy, czy, czy przez jej względy, ale, ale zaczął się interesować bardziej koszykówką i, i, i w tym kierunku zrobił specjalizację trenerską. No i co mogę powiedzieć, no tata, tata zaczął mnie trenować, ja miałem, myślę, jak miałem pięć sześć lat.
No właśnie, jak to wyglądało? To bardziej było z twojej inicjatywy, czy tata cię bardziej wyciągał?
Raczej, raczej zaciągał mnie ze sobą. On trenował wtedy grupy młodzieżowe i to były grupy młodzieżowe w różnym wieku. Powiedzmy tam od drugiej, trzeciej klasy podstawówki do czasami nawet ósmej klasy podstawówki i, i nawet liceum. A były, były też takie czasy, gdzie w Gorzowie była trzecia liga i juniorzy, juniorzy starsi i on te, te grupy też prowadził, ale to może troszeczkę później. Ale, ale na początku, gdzie, gdzie miał te powiedzmy najmłodsze grupy, no to bardzo często zabierał mnie właśnie na obozy, gdzieś tam ciągnął na treningi. Wiadomo, jak to w życiu dziecka, nie tylko koszykówka była wtedy, wtedy w modzie i piłka nożna, i jazda na deskorolce czy na rolkach.
Czyli były jeszcze jakieś inne dyscypliny, pojawiały się.
Tak, tak, ale to takie młodzieżowe.
A właśnie poza koszykówką, w czym się jeszcze taki mocny czułeś? W jakiej dyscyplinie sportowej?
Czy ja ogólnie, no rodzina moja jest, jest dość, dość usportowiona. Co roku praktycznie jeździliśmy na narty w tym właśnie okresie zimowym. W lecie lubię pływać, może tak, próbowałem swojej siły na desce windsurfingowej. Także to lubię wszelkie sporty, i czy to siatkówka, czy piłka nożna, czy, czy nawet podbijać ping-ponga. No, gdzieś te, gdzieś te sporty zawsze były wokół, wokół mnie.
Dobra, teraz przejdźmy bardziej do takich aktualnych rzeczy. No, chociaż troszeczkę się cofniemy w przeszłość do twojego byłego klubu, do Anwilu. Kiedy przychodziłeś w dwa tysiące dwunastym roku, mm, mówiłeś, że masz nadzieję na dłuższą przygodę z Anwilem, jednak odszedłeś już po pierwszym sezonie. Czy coś nie wypaliło, coś poszło nie, nie tak, nie po twojej myśli?
No wtedy kontrakt był podpisany, można powiedzieć, jeden plus jeden, czyli na, na opiewający wtedy ten sezon i, i, i z opcją przedłużenia przez klub na, na kolejny. Z tego co pamiętam, tam dosyć, dosyć krucho było z pieniążkami w, w klubie i, i, i nie do końca może klub też chciał, żebym ja tam został. O, może, może tak, tak to ujmę. Pamiętam, że, że w ostatnim momencie tak naprawdę klub się, klub zrezygnował z moich usług i też, też ja troszeczkę się poczułem zostawiony na lodzie, bo, bo, bo większość tych klubów ekstraklasowych już miała powiedzmy te czołowe, czołowych zawodników w swoich składach uzupełnione.
Mhm.
Natomiast no, trochę, trochę żałuję, że, że, że tam nie zostałem. Miałem, na, miałem po prostu nadzieję po dobrym sezonie wtedy w Poznaniu w Ekstraklasie, bo wydaje mi się, że to był dobry mój sezon. Liczyłem na to, że w tym Anwilu, zwłaszcza, że, że był to klub naprawdę topowy. Ale patrząc teraz przez pryzmat tego, jak, jak to się skończyło i, i jak wyglądały, nie, nie, nie patrząc, jakby to powiedzieć krytycznie na to, ale, ale jak wyglądały te ostatnie dwa sezony Anwilu, to myślę, że wybrałem dobrze. No i dobrze się złożyło.
Właśnie czasem, żeby pójść naprzód, trzeba zrobić krok w tył i przekładając to na płaszczyznę koszykówki, e, chyba można powiedzieć, że takim posunięciem jest przejście z T B L-u do pierwszej ligi, co ty zrobiłeś. Czy uważasz, że właśnie takim krokiem było, był transfer z Anwilu do Polfarmexu?
Ja myślę, ja myślę, że tak. No, przed podjęciem decyzji o przejściu do pierwszej ligi troszeczkę się wahałem, bo, bo miałem już tą możliwość, nawet ofertę z Polfarmexu dwa lata wcześniej jeszcze grałem w Koszalinie i wtedy zamieniłem Koszalin właśnie na P B G Basket Poznań. No, stwierdziłem, że, że klub z Poznania może mi zaoferować dużo minut gry i przede wszystkim tej gry na wysokim poziomie. Natomiast tutaj po, po rozstaniu się z Anwilem troszeczkę jakby byłem trochę rozczarowany, bo myślałem, że ta przygoda ekstraklasowa i, i mój pobyt w Ekstraklasie się będzie dłuższy. No ale no, no co, no, nie jest tak, że, że wszystkie kluby są też powiedzmy na pewnym poziomie finansowym skłonne płacić, bo to też jest dosyć ważne w sporcie i no wiadomo, można było pójść, wybrać zespół, który oferuje jakieś tam mniejsze, mniejsze wynagrodzenie kosztem większego grania, tak, większej ilości minut na boisku. Ale myślę, że, że ta decyzja o, o przejściu do Polfarmexu, tym bardziej, że po rozmowach z trenerem Krysiewiczem w tamtym okresie i z prezesem Sławkiem Merwińskim, no, wiedziałem, że cel jest jasny, że jest to ekstraklasa i, i że oni bardzo tego chcą, żeby ten klub wszedł do tej ekstraklasy i w tej ekstraklasie istniał tak, jak jest to, jak ma, ma to miejsce teraz. No.
Mm.
Także myślę, że, myślę, że wybrałem dobrze. Tak, tak.
Ale w pierwszym sezonie, kiedy przychodziłeś do Polfarmexu, wspólnie z Krzysztofem Jakubczykiem, obok Krzysztofa Jakubczyka byłeś jednym z liderów zespołu.
E, W kolejnym sezonie już doszło do sporych roszad, transferów i twoja rola jakby się zmieniła, stałeś się bardziej zmiennikiem, e, zadaniowcem. Czy, czy taka rola ci odpowiada do końca, czy jednak masz większe ambicje?
Znaczy ambicje na pewno są większe i ciężko tutaj <clears throat> jest polemizować z kimkolwiek, bo, bo i można rozmawiać z trenerem, i można <laughs> rozmawiać z prezesem i, i nie wiem, no przede wszystkim postawa na boisku też dużo świadczy o tym, ile się gra, czy tam postawa na treningach, ale, ale też nie zawsze, bo, bo jeżeli trenerzy budują zespół na podstawie zawodników zagranicznych i I ci za, zawodnicy zagraniczni bądź topowi zawodnicy polscy yy, mają spełniać te główne role w drużynie, no to tak naprawdę pod nich się buduje zespół, a, a, a reszta jest yy, powiedzmy jakby uzupełnieniem tego wszystkiego. Co nie zmienia faktu, że, że od tych pozostałych zawodników też, też się oczekuje yy, wysokiego poziomu sportowego, nie, nie, nie tylko na meczach, ale też na treningach, prawda, bo bo powiedzmy wyrównany zespół, wyrównany poziom zespołu też gwarantuje postęp drużyny i, i, i sukcesy, tak, tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o, o, o moją rolę, no w zeszłym roku na, na pewno miałem ciężko, no bo yy, dobrze, bardzo dobrze prezentował się Patryk Auda.
Mhm.
Też przyszedł jako zawodnik tak naprawdę yy, świeżo po, po, po szkole w Stanach, ale już z samego, z samego początku był reprezentantem Czech, więc to też no, świadczy samo o zawodniku, tak? Jeżeli jest powoływany do, do kadry swojego kraju, no to wydaje się, że powinien prezentować bardzo wysoki poziom, no i tak było.
Tak było.
Także, także miałem dość, dość solidnego rywala na swojej pozycji. Potem przyszedł Kevin Johnson, tam było trochę zawirowań z Michałem Batką, z Kubą Dłuskim, z Hubertem Pabianem, bo tak naprawdę na pozy-
Ale taka chyba wewnętrzna rywalizacja też motywuje do...
Oczywiście, że motywuje, tylko że w zeszłym sezonie akurat zostało nas bardzo dużo, bo, bo z poprzedniego zespołu zostałem ja, został Kuba Dłuski, został Hubert Pabian, sprowadzono dwóch kolejnych wysokich, czyli już jest pięciu. Za chwilkę po, przed samym prawie startem przyszedł Kevin Johnson, no i zrobiło nas się sześciu.
Można powiedzieć, że był przesyt.
No i tak, no trener też chciał, powiedzmy, podzielić te minuty na każdego, no ale tak się niestety nie da grać. I to też może, może trochę wpłynęło na, na moją formę, może to wpłynęło na formę pozostałych zawodników, może gdzieś Michał właśnie Batka, mimo że też reprezentant Słowacji, może się nie odnalazł w tym środowisku, w tym, w tej roli, jak, jaką mu tam zaoferowano.
No i tak to wyglądało. No. Nie mówię, nie mówię, że ta rola mi nie pasuje, bo, no bo przyzwyczaiłem się trochę do takiej roli. W Anwilu Włocławek też byłem zmiennikiem i, i też miałem swoje zadania. Bywały mecze lepsze, gorsze, ale koniec końców wydaje mi się, że, że no trzeba się przystosować do, no, nie, nie my tutaj rządzimy, tak? Jest trener, który ma jakiś swój pomysł, plan, a jeżeli są e, sukcesy i zwycięstwa, to trzeba się, trzeba się z tym zgadzać.
Jeszcze wracając do tej drużyny sprzed dwóch lat z Jakubczykiem, z Pabianem, z Mazurem. W tamtej drużynie było czuć takiego właśnie ducha. Byliście kolektywem zarówno na parkiecie, jak i poza nim. Mocno się ze sobą zżyliście, zawiązywały się przyjaźnie. Powiedz, czy masz jeszcze jakiś kontakt z chłopakami z tamtej drużyny?
No, kontakt mam z jednymi tam poprzez Facebooka, czy tam czasami telefonicznie. Taki największy kontakt mam właśnie z Hubertem Pabianem, dosyć, dosyć często ze sobą rozmawiamy, wymieniamy tam spostrzeżenia, informacje z, z bieżących spotkań i wspólnych osiągnięć, że tak powiem. Natomiast wspomniałeś, że była fajna drużyna, że był fajny kolektyw. Wydaje mi się, że tak, że to nawet mógłbym powiedzieć, że pierwszy raz od, od, od czasów moich, mojej gry w juniorach starszych, gdzie było to ładnych parę lat temu, to była pierwsza drużyna, w której było czuć naprawdę taki
Chemię.
chemię, tak, takie zacieśnienie się tych, tych więzi i nie tylko tych takich międzyludzkich, ale też takich właśnie sportowych, że mieliśmy ten jeden cel, że się nakręcaliśmy, że, że nikt się po prostu, jak to się potocznie mówi, nie wychylał i, i, i widzieliśmy, czego od nas oczekują i widzieliśmy, jak to po prostu dążyliśmy do tego, no, bo nie powiem, że wszystko było tak perfekcyjne i ładne, bo, bo wpadki też się zdarzały, chociażby pamiętny mecz z Pruszkowem, gdzie pojechaliśmy tak naprawdę po niby łatwe zwycięstwo, a, a po połowie przegrywaliśmy trzydziestoma punktami. <laughs> Także no, drużyna była na pewno fajna.
I to na pewno po- pomogło Ci w podjęciu decyzji o pozostaniu w Kutnie.
Tak, ja w ogóle tutaj w Kutnie czuję się bardzo dobrze, bardzo, bardzo lubię tutaj, tutejszą społeczność, kibiców. Dobrze mi się tu mieszka. No, na pewno, na pewno to ułatwiło, ułatwiło podjęcie decyzji, żeby tu zostać. Czy to w zeszłym sezonie, czy to w tym, gdzie, gdzie też otrzymałem taką możliwość, czy propozycję ze strony klubu, że, że, że chcieli, żebym został i, i zostałem.
O ile się nie mylę, nazywasz sam siebie walczakiem. No właśnie i jak byś scharakteryzował siebie jako koszykarza? Jakie są twoje mocne strony?
Myślę, że taką najmocniejszą moją stroną jest ambicja, bo, bo wiadomo, nie zawsze, nie zawsze człowiek ma siłę i nie zawsze wie, co jest dla niego najlepsze, ale w sensie takim Czasami trzeba odpuścić, tak? No nie, nie ze wszystkim się, nie ze wszystkim się wygra, ale jeżeli czujesz wewnętrznie y, taką siłę, taką moc, że, że jesteś w stanie dać siebie więcej i, i pokazać innym, że, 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 nie, że nie, nie jesteś, jakby to powiedzieć, marginesem w sensie sportowym, to walka y, każdemu się podoba, tak? Jeżeli pokazujesz, że walczysz na boisku, że ci zależy, że e, dajesz siebie wszystko, to rzuca się chyba każdemu w oczy na samym początku.
Na, na każdym kroku chcesz udowadniać swoją wartość.
Zgadza się, zgadza się. To myślę, myślę, że, że to wszystko się wywodzi z ambicji, a wszystkie pozostałe e, wady, zalety to już są inne kwestie.
Kierujesz się mottem robić coś tak, żeby nie musieć tego poprawiać.
Mhm.
Czy sporo jest poprawek, korekt yy, dla Mateusza Bartosza jako koszykarza?
Znaczy, to jest moje motto, które...
Kierujesz się bardziej w życiu niż na parkiecie.
<laughs> Tak, tak. Bardzo często się podczas jakichś prac, czy to domowych, czy bardzo lubię grzebać przy samochodzie, jak, jak coś, coś robię, to w pewnym momencie schodzi już to takie euforia, to takie podniecenie tym, co się robiło i tak człowiek myśli, dobra, zostawię to już tak, jak jest, niech tak będzie. Ale właśnie mam takie coś wewnętrzne, że mi mówi, nie, bo za chwilę znowu będziesz musiał do tego wrócić, bo za chwilę albo się zepsuje, albo ktoś wejdzie w te paprochy, które rozrzuciłeś, albo cokolwiek innego i tak będziesz musiał to poprawiać, więc wolę zrobić coś raz, a dobrze, żeby nie...
Czyli można powiedzieć, że jesteś perfekcjonistą.
Yy, trochę tak, po moim tacie mam, mam wrażenie.
To dobra cecha. Tak, myślę, że przed tobą jeszcze długie lata kariery na najwyższym poziomie.
No oby, oby.
Mam taką nadzieję. I, ale co potem? Co jeżeli nie będzie koszykówki? Czy będzie ten wymarzony pensjonat w kurorcie górskim, czy jednak chciałbyś jeszcze związać się z koszykówką, powiedzmy, jako trener?
Yy, nad to myślę też się zastanawiałem kiedyś, ale myślę, że jako trener to tylko na poziomie młodzieżowym, bo nie wiem, zawsze miałem takie wrażenie, że yy, yy, może wrażenie i, i potrzeba sprawdzenia się w, w szkoleniu młodzieży, jak to się odbywa wszystko. Widziałem to trochę z perspektywy mojego taty i myślę, że yy, wiadomo, profesjonalny sport yy, też przynosi nie tylko korzyści finansowe, ale też pewną satysfakcję. Ale jak się widzi takiego młodego dzieciaka, który z czasem robi te postępy i, i widać to, że, że on się czegoś uczy, że chce, że dąży do tego, myślę, że to jest dużo bardziej satysfakcjonujące w moim przypadku. Natomiast wracając do tego pensjonatu, wszystko wywodzi się z tego, że tak jak już wcześniej wspomniałem, co roku jeździliśmy z rodzicami w góry.
I to zawsze były wyjazdy, czy to, czy to ferie, czy tam tydzień przed feriami, różnie, różnie to bywało, ale zawsze jeździliśmy w góry i zawsze mi się bardzo podobało ten górski taki klimat, ten taki spokój, ten, jak ten śnieg spadnie, że ci ludzie yy, żyją troszeczkę inaczej. Przyjeżdżają goście, prowadzenie takiego pensjonatu, że jest wspólna y, taka stołówka, może taka mała jadalnia, bo, bo nie mówię tutaj o dużym jakimś pensjonacie, raczej, raczej o takim domku tam na dwanaście piętnaście gości. To zawsze miało to dla mnie taki urok i zawsze to mnie gdzieś tak rajcowało.
Takie ciepło ogniska domowego.
Tak, tak, właśnie, właśnie jak się wychodziło z tego, przychodziło z tego dworu, z tego, z tych nar, gdzie człowiek był tak wymrożony, zmarznięty i się wchodziło, to były zazwyczaj takie te drewniane wielkie chaty, siadało się na, na e, ławach takich drewnianych i zawsze było tak cieplutko i jeszcze były takie rozłożone skóry gdzieś tam zwierzęce. No to, to jest, to jest klimat dla mnie. No.
Jeżeli Ci się uda otworzyć taki pensjonat, to na pewno Cię odwiedzę.
Zapraszam serdecznie.
Dobra, tymczasem dziękuję Ci bardzo za wywiad.
Ja również dziękuję.
Przypomnijmy, że moim i Państwa gościem był dzisiaj Mateusz Bartosz. Do widzenia.
Do widzenia.